Podcast rozwojowy. Witają Was i Tomasz Szwed.
Sylwia Michalska.
Cześć Tomek.
Cześć.
<laughs> Dzisiaj nagrywam.
Podsumowanie.
Tak, dzisiaj podsumowanie. Jesteśmy w Krakowie.
Ale to jest niebywałe, Sylwia, jak szybko te 10 odcinków przeszło, nie?
No tak. Ja nie wiedziałam, że to jest aż 10 odcinków, ale rzeczywiście.
No, 10. Mieliśmy 10 odcinków, przy czym trójka gości, nie? Sebastian, dzieciaki, Piotrek, Agnieszka, czwórka.
I Agnieszka. Mhm.
Czyli 4 odcinki z gośćmi i 6 naszych. No i ten ostatni przed wakacjami taki podsumowujący. No jak ci było przez te 10 odcinków?
Bardzo refleksyjnie, jak rozmawialiśmy, jak chcemy podsumować ten sezon, sezon drugi we dwójkę, to przyznam, że dla mnie to było trochę terapeutyczne doświadczenie. Mam takie poczucie, że
Ale terapeutyczne dla ciebie?
tak, bo bardzo się pootwierałam i dzieliłam się wieloma swoimi osobistymi historiami, tak jak odcinek o trudnych sytuacjach szkoleniowych. Był dla mnie takim momentem, kiedy potrzebowałam się przełamać i tak trochę ujawnić.
Mhm.
Myślę, że jestem na takim etapie gdzieś tam w swoim rozwoju zawodowym, że jestem w stanie o tym mówić z pewnym dystansem.
Mhm. A wiesz, że bardzo dużo osób mówiło, że w ogóle jesteśmy odważni, że dzielimy się swoim doświadczeniem zawodowym, co mnie osobiście bardzo zaskoczyło, bo ja tutaj żadnej odwagi nie widzę jakby w tym, że się dzielimy swoim doświadczeniem. To jest chyba normalne, nie? Czy nie?
Bo myśmy się dzielili takim doświadczeniem też swoich ograniczeń i z jednej strony kompetencji, ale też z drugiej strony tego, jak rozpoczynaliśmy swoją pracę, w jakich to warunkach się odbywało. I to było takie trochę ujawnienie kuluarów tego, że trochę się dzieliliśmy też takimi siermiężnymi początkami. One nie były jakieś takie z pierwszych stron gazet albo takimi, wiesz, w tym wydaniu teraz social mediowym, tylko taka pozytywna strona i taka, wiesz, wypolerowana.
Mhm. No tak. No tak, ale mnie zaskakuje to, że są takie osoby, które mówią, że jakby odważnym jest mówić o sobie Ale w tym ujęciu, że dzielić się swoim doświadczeniem, że ludzie nie chcą dzielić się swoim doświadczeniem, tylko wolą przekazywać, wiesz, jakieś takie rzeczy wiedzowe, umiejętnościowe, kompetencyjne, ale nie chcą mówić o sobie. I no to spotkało, wiesz co, jakby trójka osób mi to mówiła i to mnie bardzo zaskoczyło, bo ja nie widzę w tym nic wielkiego i całkiem normalna rzecz, że jakby <laughs> dwójka doświadczonych trenerów, za przeproszeniem, dzieli się swoim doświadczeniem.
Tak, ale my też trochę o swoich prywatach tutaj opowiadamy i ja myślę, że to trochę jest kwestia wieku, trochę już nie wiem, pewnie jakiejś tam dojrzałości zawodowej, trochę dystansu do siebie. Ja mam takie poczucie, że ja coraz więcej mogę mówić, bo jakby niczego się nie wstydzę. No i wiem, kim jestem i wiem, jakie mam ograniczenia i po prostu nawet jeżeli to się spotka z czyjąś krytyką albo niezrozumieniem, to jestem w stanie to zaakceptować.
Mhm. Mhm. Tak w ogóle jakby przy okazji tego ostatniego odcinka przed wakacjami, no w sumie to dopiero jest <laughs> do wakacji jeszcze 2 miesiące, ale jakby tak, ale to jednocześnie jakby bardzo, bardzo chcemy podziękować wszystkim, którzy nas słuchali.
Ja Tomek już jest na wakacjach.
Jakby trochę osób się zebrało, trochę informacji zwrotnych dostaliśmy, także mega dziękujemy wszystkim. I to, co mnie bardzo też zaskoczyło pozytywnie, to wiesz co, że ludzie mówili, że jakby dobrze się słucha naszych głosów.
Mhm.
Co tak jak ja swojego słucham, to niespecjalnie jestem zachwycony.
Szczególnie moja mama jest wielką fanką twojego głosu i <laughs> wysyłała SMS za każdym razem, mówiąc, że słucha głównie podcastów z uwagi na ciebie.
Pozdrowienia dla mamy Sylwii. Do twojego głosu już ma dosyć pewno w domu.
No pewnie też często go nie słyszy.
Sporo listów przyszło, za które też jesteśmy wdzięczni, że tak by fajnie się jakby otwieraliście po tym odcinku o wypaleniu zawodowym. I to faktycznie dostałem, jakby ty też dostałaś kilka maili, gdzie no, ludzie się otwierali i mówili, że przeżywają to właśnie, znaczy przeżywają i to wypalenie, i te takie emocje, jakby są trochę na rozdrożu, nie wiedzą, jaką decyzję podjąć, a czasami mówili wprost, że mają dosyć takiej, a nie innej atmosfery u siebie w pracy.
Ja myślę, że to, co było naszą intencją, to przede wszystkim dzielenie się takimi naszymi od serca historiami i spostrzeżeniami. Jeśli odnaleźliście w tym gdzieś siebie jako punkt odniesienia, gdzie ja jestem, jakie sobie pytania też zadaliście, słuchając nas i to było dla was wartościowe, no to jest wielka radość dla nas, bo trochę też tak chcieliśmy, znaczy te nasze podcasty Nie są jakieś wiedzowe, one bardziej mają zatrzymać albo gdzieś tam skłonić do refleksji, czy do autorefleksji, albo do jakichś rozmów na, myślę, ważne tematy, jakim jest, wiesz, dobrostan, jakiś balans w życiu, zastanowienie się nad własnym rozwojem w takim szerokim kontekście, czyli gdzie ja jestem, dokąd zmierzam, właśnie, czy trzeba mieć cele rozwojowe, żeby się rozwijać.
Mhm.
Posłuchanie osób, które mogą być inspirujące, które zajmują się totalnie różnymi dziedzinami tak naprawdę życia, czyli od Wikipedii po pasje zawodowe, pozazawodowe, tak jak mieliśmy podcast o pokoleniach, czy zaproszone przez nas.
Mhm. Mhm. Nomen omen zaprosiliśmy jakby pokolenia i jakby trafiliśmy w osoby, które nie są w ogóle reprezentantami tego pokolenia.
Dokładnie, tego też nie wiedzieliśmy zapraszając, jak ta rozmowa będzie się toczyć.
No. Mhm. Bo w ogóle musimy powiedzieć wszystkim, że jakby te nasze podcasty to jest taki w sumie zapis wprost. Tam montażu jest bardzo, bardzo mało. W ogóle Eryka pozdrawiamy bardzo serdecznie, który nam to wszystko montuje. I wycina te wszystkie takie może niedoskonałości typu y i dźwięki paralingwistyczne. Natomiast tak naprawdę my wchodzimy, siadamy przed mikrofonami i rozmawiamy, nie?
Tak. I najczęściej są to rozmowy, w których mamy określony temat, ale ja nie wiem, w jakim kierunku dana dyskusja się potoczy. I to rzeczywiście jest taka rozmowa bardzo, bardzo spontaniczna, bardzo nasza i no, czasem pewnie nieustrukturyzowana, myślę. To jest ich urok, ale też może dla niektórych być jakiś minus, że nie jest taka przewidywalna struktura tych naszych rozmów.
A z którego odcinka jesteś najbardziej zadowolona? Albo najmniej zadowolona?
Mi się bardzo dobrze słuchało odcinka o sile woli, która mnie zaskoczyła, bo myślałam, że będziemy rozmawiać o twojej książce. I bardzo dobrze wspominam odcinek o naszych trudnych sytuacjach szkoleniowych, ponieważ on był dla mnie takim trochę powrotem do przeszłości. I jak sobie przypominałam trudne sytuacje ze swojego życia zawodowego, to po pierwsze miałam taką refleksję, że nie ma ich aż tak dużo, a przynajmniej teraz nie mam ich aż tak dużo. A druga rzecz, że jakoś tak opowiedzenie o nich, nazwijmy to publicznie, coś zmieniło. Znaczy ja chyba nabrałam większego dystansu do siebie. Myślę, że jeszcze parę lat temu pewnie bym nie chciała o nich opowiadać, a miałam takie poczucie, że no i co? Przecież no to tak było. Tak się wydarzyło.
Mhm. Dla mnie motywowanie i motywacja na różne sposoby też była <laughs> takim odcinkiem, jakby, którym jak wspominaliśmy sobie jakby te systemy, z którymi się spotkaliśmy, no to mi się jakby, wiesz, pierwszy raz opowiadałem o tych jakby rzeczach od wielu, wielu lat niektórych i jak później odsłuchiwaliśmy tego, jakby to jakby sam się czasami <laughs> uśmiechnąłem z tych dziwnych czasami rozwiązań różnych ludzi.
Tak, jak to też się zmienia na przestrzeni lat, co nadal jest aktualne, a co już jest passé i w zasadzie praktycznie no niekoniecznie zadziała w tej chwili w organizacjach.
I teraz co dalej?
No co dalej? Ja ci powiem, jakie ja mam ambicje, czy też takie życzenie.
Mhm.
Rozpoczęliśmy już rozmowę na temat tego, co by było dla nas ciekawe, ale też o co nas pytali słuchacze i mieliśmy kilkanaście takich zapytań, że dobrze, gdybyśmy poopowiadali czy podzielili się wiedzą dotyczącą stylów funkcjonowania, typów osobowości, różnic indywidualnych. My z Tomkiem pracujemy dużo w oparciu o koncepcję Carla Gustawa Junga i różnice indywidualne.
Mhm.
Bardzo lubimy ten temat. Też realizujemy warsztaty rozwojowe w ramach studiów MBA na Uniwersytecie Merito. I to jest taki wspólny, cykliczny projekt, który ja szalenie lubię. Też w organizacjach, jak prowadzimy warsztaty dotyczące różnic indywidualnych, to słuchacze nas inspirują tak naprawdę, uczestnicy warsztatów do tego, żeby pogłębiać cały czas ten temat i wychodzić ze stereotypów, jak my widzimy siebie, ale też z czego wynika nieporozumienie. Więc to jest temat, o którym pewnie kilka odcinków dobrze byłoby w sezonie trzecim nagrać, podzielić się.
Mhm.
Jeszcze nie wiem, w jakim kierunku, więc jeżeli nas słuchacie i mielibyście potrzebę albo chcielibyście bardzo konkretny temat, żebyśmy zaadresowali, no to piszcie do nas.
Mhm.
Podejmiemy wyzwanie.
Tak, Sylwia@boomrozwojowy.pl albo Tomek@boomrozwojowy.pl.
Dokładnie. Myślę sobie, żeby zaprosić jeszcze gości. Mamy kilka osób.
Ale też w obrębie chyba tych stylów funkcjonowania byłoby fajnie zaprosić gości, nie?
Myślę, że typy antagonistyczne warto byłoby zaprosić i <laughs> no może tak, jakby to ja tutaj jeszcze nie myślałam o konkretnych nazwiskach, ale pewnie zagoszczą u nas ciekawe osobowości.
No tak. Mhm.
Takim tematem, który mnie bardzo interesuje, on jest też aktualny coraz bardziej, to jest odporność psychiczna, budowanie odporności psychicznej. Temat znany, myślę, każdemu, ale potrzebujący pewnie pogłębiania i takiego spojrzenia z różnych stron, czym ta odporność jest, jak o nią dbać. I myślę, że możemy też się z tym tematem zmierzyć.
Mhm.
A jak odporność psychiczna, to pewnie i stres, i różne podejścia do stresu. Co w ramach jeszcze rzeczy rozwojowych ty widzisz, Tomek?
No wiesz co, ja myślę o tych polecajkach takich książkowych czy filmowych. No też nie ukrywam, że mamy przygotowane już jakby co najmniej 3-4 książki, no one sobie czekają w kolejności na zrecenzowanie, może za duże słowo, no ale no chcielibyśmy poopowiadać nasze wrażenia z poszczególnych jakby rozdziałów czy fragmentów danych książek i polecić wam bardzo serdecznie. I mam też na myśli filmy, takie, z których warto czerpać taką mądrość, Filmy, które nie są tylko poświęcone tak wprost rozwojowi, ale które tak naprawdę o rozwoju bardzo dużo mówią.
Mhm. Ja myślę, że zarówno książki, jak i filmy, czy inne podcasty, bo dlaczego nie podzielić się też podcastami?
Tak, jasne.
Ja słucham przeróżnych podcastów, bardzo różnych powodów. Natomiast myślę, że skoro mówimy o rozwoju, no to rozwój nie jest jednokierunkowy, tylko można naprawdę bardzo różnie się inspirować i jak będziemy podejmować tematy książkowe, to trochę tak kusi mnie, żeby z tymi tematami też się zmierzyć, czyli być może temat czy wypalenia zawodowego, czy też pracy z własnymi przekonaniami, czy też temat pułapek decyzyjnych, motywacji, no przeróżne, czy też budowania autorytetu.
Mhm.
No to są książki, które od razu nas zapraszają do podjęcia czasem, nie wiem czy trudnych, ale na pewno złożonych kwestii, trochę podrążenia, trochę znowu podzielenia się wiedzą, więc to będą, myślę, odcinki, które będą dotyczyły książki, ale również naszych refleksji i zaproszenia do zadawania sobie pytań, być może krytycznego spojrzenia, jak to jest u was, jak to jest u mnie czy u Tomka, jaka jest nasza perspektywa. Także to bym chciała, żeby się zadziało, nazwijmy to w sezonie trzecim, czyli jesienią.
Wszystkiego dobrego.